Święta Bożego Narodzenia to piękny czas, którego żadne z nas nie chciałoby spędzać samotnie. Wychodząc z tego założenia, uczniowie z siódmych i ósmych klas działający w sekcji wolontariatu przy Szkole Podstawowej w Fałkowie, wyposażeni w wachlarz pięknych kolęd, odwiedzili wczoraj Stowarzyszenie Opieki Paliatywno-Hospicyjnej imienia błogosławionego księdza Kazimierza Sykulskiego w Rudzie Białaczowskiej, by umilić podopiecznym placówki ten przedświąteczny czas. Z inicjatywą koncertu wyszła Szkoła Podstawowa w Fałkowie. Wolontariusze pierwszy raz gościli ze swoim repertuarem w hospicjum w Rudzie Białaczowskiej. Uczniowie zaprezentowali najpiękniejsze kolędy, takie jak Wśród nocnej ciszy czy Przybieżeli do Betlejem, oraz zachęcali podopiecznych placówki do wspólnego śpiewania. Wolontariusze rozdali im także własnoręcznie ozdobione bombki na choinkę oraz kartki z pięknymi życzeniami bożonarodzeniowymi.
Tej niezwykłej gwiazdy blask świadczą, że przybywa król. Miłość, która zbawia świat. Dziecko narodzone dziś, Bóg najwyższej godzien czci. Noel, Noel, słowo ciałem staje się. Noel, Noel, ten światłością świata jest wcielony Bóg miłości cud. Noel.
Obecnie hospicjum liczy 10 pacjentów. Jak spędzą oni święta Bożego Narodzenia? O to zapytaliśmy prezes stowarzyszenia Edytę Więckowską.
Raczej są tutaj z nami, przebywają z nami, będą z nami w czasie świąt Bożego Narodzenia. Na razie, na dzień dzisiejszy, no nie jesteśmy w stanie, żeby pacjent, choć jeśli ktoś będzie miał życzenie, mogą iść na przepustkę.
Nie ma w tym żadnego problemu, tylko że no w zależności jaka będzie potrzeba ze strony rodziny i pacjenta.
Z sekcji wolontariatu przy szkole podstawowej w Fałkowie przybyło 8 uczniów, a wraz z nimi Katarzyna Chuda i Iwona Błońska, nauczycielki i opiekunki przybyłej młodzieży, Katarzyna Krzysztoporska, opiekunka sekcji wolontariatu, a także wikariusz z parafii pod wezwaniem Świętej Trójcy w Fałkowie Rafał Kosowski, który opowiedział nam o wolontariuszach.
Często się słyszy, że mamy zdeprawowaną młodzież, gdzieś ulegającą presji świata współczesnego i tym różnego rodzaju współczesnym modom, to oni, ci, którzy przyjeżdżają i poświęcają swój wolny czas, który zresztą mogliby poświęcić na zupełnie inne czynności, to mimo wszystko potrafią to zostawić i pojechać do zupełnie obcych im ludzi i po prostu oddać im swoje serce, bo ja myślę, że oni samą tą obecnością pokazują, że potrafią się z tymi ludźmi integrować, mimo różnicy wieku, mimo różnicy pokoleń, mimo różnicy mentalności, to pokazują, że ci ludzie są im bliscy.
Młodzież wywołała wiele uśmiechów na twarzach pacjentów hospicjum. Spędzili wspólnie ten piękny przedświąteczny czas oraz pokazali, że los obcych nie jest im obojętny. Możemy być dumni z młodych ludzi, którzy angażują się w takie akcje.